Cześć, są z nami dzisiaj T Phone i T Phone Pro. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak mi się ich używa, zapraszam do oglądania. Instagram oczywiście na początek. Mirosław Mazanec albo pan Mirek, co wpiszecie i tak ja wyskoczę. Tam wrzucam zdjęcia z testowanych przeze mnie telefonów, z tych nie. Ceny. Ten model T Phone kosztuje 1149 zł, ten droższy T Phone Pro 1349 zł. Sprzedaje je Tmobile. Skąd w ogóle taki pomysł, żeby operator sieci komórkowych zaczął sprzedawać smartfony pod swoim brandem? Nie mam zielonego pojęcia. Przypuszczam, że dzieje się to w ten sposób, że przychodzi ktoś do salonu, umówmy się, klient mniej zorientowany, mówi: chciałem wymienić telefon, skończył mi się abonament, czy może Państwo mają coś dla nas? A tam mu mówią, a mamy tutaj taki fajny telefon, to może Pan go weźmie, przez 2 lata będzie Pan płacił troszeczkę wyższy abonament i już. No i pewnie tak to się odbywa. Można też te telefony oczywiście kupić sobie samemu, zapłacić całość, ale po używaniu jednego i drugiego telefonu mam wątpliwości co do tego, czy po prostu to się opłaca. Oczywiście Tmobile nie robi tych smartfonów, robi je taka chińska firma Wingtech, bodajże tak się nazywa, która się właśnie specjalizuje w robieniu takich urządzeń na zlecenie dla firm trzecich, czyli po prostu ma komponenty, ma fabrykę, tam wszystko składa i branduje tutaj marką Tmobile. Pudełka. Pokażemy? Pokażemy, pewnie, że pokażemy, bo tutaj w tym pudełku oczywiście wszystko jest w ładnych różowych kolorach Tmobile, natomiast w środku oprócz szpileczki i telefonu nie ma nic. Znaczy tak, tutaj jest jeszcze kabelek, ale ładowarki nie ma. To jest pudełko numer 1, a w tym drugim pudełku dla odmiany, które też się tak rozkłada, mamy szpileczkę, a tutaj nawet kabelka nie mamy. Myślę, że był, tylko że zaginął w boju, bo przecież nie ja pierwszy testuję te urządzenia. No i tak wygląda bardzo krótki unboxing. Jeszcze sprawdzę, czy tutaj nie, no nie ma. Nie ma kabelka. Kabelek zginął. Uwaga, Tmobile, kabelek zginął. Więc ja te pudełka odkładam, no i opowiadam, jak tych telefonów mi się używało. Zaczniemy sobie od budowy. Oba telefony są duże. Ten mniejszy ma przekątną wyświetlacza 6,52, tutaj jest 6,82, czyli i jeden, i drugi telefon to jest kloc. Kloc plastikowy, w sensie, że tutaj z tyłu jest plastik, tutaj ten bok oczywiście też jest plastikowy. To jest takie matowe, mieniące się, no tych odcisków palców tak specjalnie tam nie widać. No i też śmiesznie wyglądają te wyspy, śmiesznie w sensie, że tutaj jest więcej oczek, a ta wyspa mniej wystaje, a tutaj jest mniej oczek, a ta wyspa troszeczkę bardziej wystaje, przy czym tutaj jest taka, o, powiedzmy, że to jakaś ochronna ramka, tutaj czegoś takiego nie ma.
Co my mamy tutaj na dole? Więc tak, mamy wejście mini jack na słuchawki. Tanie smartfony, czyli wejście mini jack na słuchawki, USB-C i głośnik. No i tak, z głośnikami i tym zewnętrznym, i tym do rozmów jest w obu tych telefonach problem, moim zdaniem. Jeden z największych problemów, no zwłaszcza z tym głośnikiem do rozmów, no bo w końcu telefon jednak służy do rozmów, ten głośnik do rozmów jest po prostu bardzo, <laughs> bardzo, bardzo cichy i dokładnie tak samo jest z tym głośnikiem audio. Zresztą ja Wam pokażę, bo ja wiem, że nie lubicie, jak Wam odtwarzam muzykę, no ale tutaj nie ma wyjścia, tak? Tutaj nie ma wyjścia. Włączymy sobie piosenkę, która oczywiście już uciekła z pamięci. Ok, chwila przerwy, zaraz wracam. Albo może tutaj będzie. Zobaczmy tutaj, tutaj pewnie nie będzie. Tu jest, ok. No to dobrze. Uwaga, włączam muzykę. I zobaczcie, nastawię sobie najpierw na ciszę. Jedziemy. No, nic nie słychać, tak? Nic nie słychać. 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 Jesteśmy w połowie. Coś lekko bzyczy. Dopiero tutaj na maksie coś słychać. Oczywiście jeden głośnik, więc go przytłumicie. Wszystko jest płaskie, no ale tak jak widzieliście, gdzieś mniej więcej do połowy to nic tutaj nie słychać, tak? Dokładnie tak samo jest tutaj na tym telefonie. No słabo, słabo jest tutaj z głośnikami, a jak rozmawiałem przez jeden i przez drugi telefon, to też trzeba tam podjechać z tą głośnością podczas rozmów na maksa, no bo inaczej rozmówca mi mówi, że słabo cię słyszę, tak? No. A jednak telefon służy do dzwonienia, do rozmawiania. Także to jest problem w tych telefonach. Tutaj jest czytnik linii papilarnych i on i w jednym, i w drugim telefonie jest ok. Tutaj w zasadzie bym się nie czepiał. Jest też, proszę bardzo, odblokowanie twarzą. Tutaj to wygląda tak, tutaj to wygląda tak. A odblokowanie twarzą wygląda tak, więc jest w porządku. Przycisk do regulacji głośności, no to wiadomo. Tutaj nic. No i tutaj mamy dwa sloty na dwie karty SIM, ale jedną z nich można zastąpić kartą pamięci. Przy czym tutaj tej pamięci wbudowanej w modelu tańszym mamy 128, tutaj mamy 256. W sumie budowa budżetowa, no a jakość dźwięku głośników jest po prostu najzwyczajniej w świecie słaba. No to teraz przewracamy sobie te telefony do przodu, a z przodu mamy wyświetlacze IPS, a nie AMOLED oczywiście. I są to wyświetlacze o rozdzielczości HD, nie Full HD, tylko HD.
No i to jest niska, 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 niska rozdzielczość. W dodatku one są troszeczkę inne, jak widzicie. Chociaż mam wszystko ustawione dokładnie tak samo, to ten jest jakby tak ciutkę jaśniejszy w tym mniejszym telefonie, tutaj nie. Jakbyśmy chcieli sobie coś w ustawieniach tutaj dopasować, to wejdziemy sobie w wyświetlacz i możemy sobie dopasować nic. To znaczy tu w kolorach nie mamy nic. Nie mamy żadnej możliwości zmienienia dynamiki, no czegokolwiek, tak? Tutaj takich cudów nie ma, jest tylko i wyłącznie ciemny motyw, automatyczna jasność, to przynajmniej tyle dobrze, że jest. Także w ustawieniach nic nam tutaj nie pomoże. No i to jest old school, tak? To jest old school z taką dużą łezką, z wielką brodą. Mi taka broda duża nie rośnie, jak tutaj jest w tych telefonach. No i z grubymi ramkami. Także to są takie telefony sprzed 5-6 lat mniej więcej. No i niestety, no, wyświetlacze tutaj są jednym z najsłabszych punktów programu. No a ja zawsze powtarzam, że trzeba tak dobrze bilansować, tak? Działanie, jakość wykonania. Wyświetlacz jest dla mnie zawsze ważny, no bo w ten sposób korzystamy z tych telefonów, jak wychodzimy gdzieś na zewnątrz, jak chcemy coś zobaczyć na tym telefonie, no to tutaj najzwyczajniej w świecie będziemy mieli z tym problem. No to teraz chwilkę o działaniu i o oprogramowaniu. Obydwa smartfony mają dokładnie ten sam procesor, czyli to jest MediaTek Dimensity 700. Ten tańszy telefon ma 4 GB RAMu, a ten droższy 6. Nie znalazłem nigdzie możliwości wirtualnego powiększenia, co zresztą i tak średnio ratowałoby te telefony. Obydwa też mają odświeżanie tylko i wyłącznie 60 Hz, nie mamy 90. No i ich działanie jest podstawowe w ten sposób, aczkolwiek no dzięki temu, że na przykład ten wyświetlacz to jest HD, a nie Full HD, czyli nie obciąża tak specjalnie procka, no to też jakoś strasznie tutaj narzekać nie będę. W Antutu Benchmark obydwa telefony są dosyć słabe, mają prawie taki sam wynik. Tutaj mamy 357, a tutaj mamy 362 tysiące, czyli tutaj mniej tego RAMu jednak troszeczkę obniża ten wynik. Działają tak sobie. Wczytajmy sobie coś, na przykład tutaj. No to widzicie, że o szybkości czy jakiejś płynności specjalnie mówić tutaj nie można. Te zakładki w pamięci nie są trzymane długo, tak jak wcześniej widzieliście, uciekają.
To jest ten droższy model, no w tym tańszym będzie mniej więcej tak samo, więc też tutaj nie ma specjalnie się nad czym rozwodzić. GPS i w jednym, i w drugim telefonie działa ok. Tutaj nie jest źle. Jest NFC, czyli zapłacimy zbliżeniowo, to też jest ok. No i tak jak już mówiłem, jakość rozmów telefonicznych nie jest najlepsza, tak? No, oczekiwałbym, że w budżetowym, chociaż ta cena wcale nie jest taka specjalnie budżetowa, to oczekiwałbym, żeby w telefonie zwłaszcza robionym przez operatora <laughs> sieci komórkowych, no to co jak co, ale jakość rozmów powinna być dobra. Tutaj po prostu słychać nas słabo. Jedynym plusem jest 5G, o ile to jest w ogóle jakiś plus, no bo jak ci, którzy się interesują, wiedzą, właśnie aukcja na 5G została rozstrzygnięta kilka dni temu, także w końcu skończy się ta proteza 5G, a operatorzy mogą zacząć robić normalne 5G, ale to też kilka lat potrwa, zanim pokrycie kraju będzie duże. W tym momencie to 5G jest w dużych miastach, więc nie jestem przekonany, czy to 5G to jest coś, co jeszcze w tym momencie powinno nas specjalnie kusić do kupna takiego telefonu. Nie powiedziałem jeszcze o oprogramowaniu i to jest ciekawa rzecz. Znaczy tak, mamy Androida 13 i w jednym, i w drugim telefonie i to jest czysty Android, w sensie, że spodziewałem się, że tutaj będą jakieś na przykład doinstalowane aplikacje od T-Mobile albo coś takiego, a nie. Nic takiego tutaj nie ma miejsca. Jedyna rzecz jest taka, że mamy tapetę w kolorze i jak się telefon wybudza, no to jest wielkie logo Tmobile, no bo to są w końcu ich telefony, natomiast tutaj w ustawieniach i nie mamy żadnych śmieci, tak? Także tutaj absolutnie nie narzekam. Android 13, dwie duże aktualizacje systemu i 3 lata poprawek bezpieczeństwa, no więc to jak na takie budżetowe telefony nie jest wcale źle. Szybciutko zdjęcia i filmy, szybciutko, bo tutaj niestety nie ma się nad czym rozwodzić. Znaczy tak, oczek tutaj jest w diabły. Tutaj w tym droższym modelu mamy 50-megapikselowy obiektyw główny, mamy szeroki kąt 5-megapikselowy, jest makro 2 megapiksele i detekcja głębi 2 megapiksele, czyli nic. A tutaj mamy główny obiektyw 50 megapikseli, a oprócz tego makro i głębia po 2 megapiksele. Z przodu selfie tutaj jest 8, a tutaj jest 16. Jakość zdjęć jest słaba. No, po prostu nie ma się co tutaj oszukiwać. Jest duża różnica między głównym zdjęciem a szerokim kątem. No i generalnie te zdjęcia są raczej ciemne, raczej ze słabą dynamiką, raczej ze słabą rozpiętością tonalną. Sztuczne. Widać, że tutaj oprogramowanie jakoś próbuje coś tam wyciągać. No naprawdę Tutaj się nie ma czym chwalić w tych telefonach. No i tutaj dokładnie jest tak samo, ten szeroki kąt, no ewentualnie może nam dać coś więcej, tak, w sensie pobawienia się. No jest różnica oczywiście, jest. Zobaczcie, jakie są kolorki inne tutaj na głównym, na szerokim kącie. No, po prostu te zdjęcia najzwyczajniej w świecie są słabe. Przy selfie trzeba uważać, bo z automatu jest włączony jakiś tryb upiększania i zobaczcie, jak ja jestem gładki jak pupa niemowlaka. Dopiero później się zorientowałem, nie, o, teraz to już jestem ładny, stary, brzydki, taki jak naprawdę wyglądam. Także no po prostu to jest jakość zdjęć podstawowa i w jednym, i w drugim telefonie, a jakość filmów nie ma żadnej stabilizacji, w związku z czym jak chodzicie i nagrywacie filmy, no to jest trzęsionka. Zresztą zobaczcie sami. 1, 2, 3, witam. To jest film nagrywany w rozdzielczości Full HD. W obydwu telefonach można jeszcze nagrać rozdzielczość 2K, cokolwiek by to nie znaczyło. No i nie mam zielonego pojęcia, znaczy tak, stabilizacji optycznej nie ma i w jednym, i w drugim telefonie.
Elektroniczna nie wiem. Pójdę szybciej. Może nie będę biegł, bo i tak jestem na rowerze, to już ledwo żyję, a dojechałem dopiero do połowy trasy. Jeszcze muszę wykonać pętlę i pojechać tam mniej więcej, gdzie widzicie. Czyli do drugiej strony Okęcia, jeszcze stamtąd kawałeczek do domu, więc trochę mi zostało. Możemy się przyzumować pewnie i w jednym, i w drugim telefonie. Tylko ja tego nie zrobię, bo mam dwie ręce zajęte. Ale napiszę Wam, ile razy możemy się przyzumować. Jakość pewnie i tak byłaby kiepska. Dzień dobry, i to jeszcze ja, czyli stary człowiek i morze, ale już coraz mniej. Tutaj tak samo Full HD. Tam może nie, bo tam jest pod słońce. No to przejdę się troszeczkę tak, żebyście zobaczyli, jak wygląda stabilizacja, o ile ona w ogóle tutaj jest w przedniej kamerze, bo czasami jest tak, że nawet jak jest coś z tyłu, to z przodu tego nie ma. Już nie gadam, kłaniam się i znikam. No i jeszcze bym zapomniał, w tym telefonie mamy też szeroki kąt, w związku z czym możemy też nagrać film w szerokim kącie, ale podczas nagrywania nie możemy przeskakiwać pomiędzy obiektywami, to znaczy tamto nagranie no to było tylko w obiektywie głównym. Przy okazji powiem, że i w jednym, i w drugim telefonie, bo sprawdziłem już, możemy się przyzumować dziesięciokrotnie podczas nagrywania. No a na szeroki kąt możemy tylko przejść wtedy, kiedy zapauzujemy nagranie, wybierzemy szeroki kąt i zaczniemy w ten sposób nagrywanie. Znikam, nie nudzę.
Co nam jeszcze zostało? Bateria. No to przynajmniej tutaj nie będę narzekał. W tym większym telefonie większa bateria 5000 mAh, tutaj 4500 mAh. Co ciekawe, ten większy telefon można naładować bezprzewodowo. Dlaczego w takim telefonie ładowanie bezprzewodowe? Nie mam zielonego pojęcia, ale fajnie, chociaż chyba wolałbym mieć ładowarkę w zestawie. W każdym razie ładowanie jest wolne, nie chcę skłamać, chyba 15-watowe, długo się te telefony ładują. Ja je ładowałem ładowarką z Pixela, to jest chyba 25 watów. No i to podchodziło nawet pod 2 godziny, to znaczy tutaj dłużej, tutaj troszeczkę krócej, no bo wiadomo, że bateria jest mniejsza. Rozładowywanie tych telefonów też na szczęście jest długie, dlatego że to są 2 dni, tak? A nawet jak ktoś mniej używa tego telefonu, no a umówmy się, tutaj akurat zdjęć dużo raczej robić nie będziecie, multimediów na tym telefonie też nie będziecie specjalnie oglądać z wielką przyjemnością na tym wyświetlaczu, no to ktoś, kto mniej używa tego telefonu, spokojnie i 3 dni ten telefon mu wytrzyma, bo przynajmniej energia z tego telefonu sama z siebie nie ucieka, znaczy jak wieczorem zostawicie ten telefon, on będzie miał 80%, to rano też będzie miał 80%, także przynajmniej na to narzekać nie będę. Czyli co ja sobie sądzę o tych urządzeniach? No więc wydaje mi się, że to jest tak, że Jest pewna grupa osób, które nie są zainteresowane technologią, które mają to gdzieś, albo ta technologia ich nawet troszeczkę przeraża, nie chcę powiedzieć starszych osób, no ale no powiedzmy, że tak, tego typu klientów. Oni przychodzą sobie do salonu, mówią, że kończy im się abonament, a tam osoba im mówi, no to proszę bardzo, tutaj przedłużymy abonament, mam jeszcze dla pana taki telefon, płaci pan, nie wiem, 20-30 zł miesięcznie i będzie pan miał na 2 lata spokój. No i te osoby takie telefony kupują. Nie miałbym problemu z tymi telefonami, bo generalnie no, dla takich osób rzeczywiście nie trzeba jakichś wodotrysków, trzeba podstawę, więc nie miałbym problemu z tym modelem, gdyby nie to, że po prostu jakość rozmów telefonicznych w tym telefonie jest nie najlepsza. Ten głośnik jest słaby i to głośnik zewnętrzny i głośnik do rozmów tak samo. Więc przynajmniej to moim zdaniem powinno być w tym telefonie zrobione lepiej. No a jest słabe. O, i to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego smartfona albo jakiegoś innego urządzenia. Na razie, hej, cześć!